Siemano, z tej strony Hubert i gramy w Rise and Fall, czyli Ascension and War. Misję trzecią, którą już przeszłem, ale... i nagrałem, ale coś się spieprzyło. Teraz filmik jest, to urywam się.
Wieści o twym przybyciu wyprzedzają cię, o wielki Aleksandrze.
Słyszeliśmy, że możesz tu do nas zawitać, zanim wyruszysz na podbój świata.
Powiedz nam, Aleksandrze, jak tam twoje śmiałe plany?
Możecie złożyć broń i zachować życie. Lub stawić mi opór i przekonać się na własnej skórze.
Dobrze więc, zrób nam przysługę i zbudź nas, gdy przybędzie reszta twej armii.
Jak mamy ich pokonać, dysponując tak skromnymi siłami?
Skorzystamy z tego, co mamy. Z naszego sprytu, naszej woli i naszych mieczy. Wszyscy, którzy odważą się stawić nam opór, padną martwi, jak ci głupcy z Pydny.
Mhm. Dobra, gramy. Idziecie tu. Trzech to drewno. Nie, nie to drewno. Jeszcze nie to drewno. To koszar. Kupimy trzy koszary. Łuczników już pójdzie. My musimy... Co to? Już odtąd? Shit. Dobra. Musimy łucznikami iść. Tych pozabijamy. Tych. Oni są wytrzymali, to nic im się nie stanie. Teraz to szybko. Tylko budy. Ja tak zawsze robię. A gram to już trzeci raz. <laughs> Czemu ja tego nie widzę? O, tu jest. Dobra. Teraz ten. Git. Zniszczone. Wracamy. W... Do drewna. Mhm.
Poczekamy. To na wypadek jeszcze nie. A taran rozwalimy. Taranem. Taran tak nam niezbyt dużo potrzebny. Ale dobra. Łuczników pozabijamy. Bo chcę te punkty chwały. Żeby to powiększyć. Dlatego będą mocniejsi i więcej wychodziło z kosza. Chyba sześciu, jak to przypominam. No dalej idzie. Jadymy. O, i nam idzie już. Fajnie. Ten niszczy murek. O, to się nam przyda. Ale nie będziemy włączać, bo będzie nam potrzebne tu. Jeszcze trzeba troszkę. To tutaj pozabijamy. O. Mamy dużo. To na razie nie. Tych nie będziemy robić, bo nam na... też dużo. Jak najszybciej. Yy, przepraszam, że tak późno zaczynam, ale... Miałem, a właśnie, miałem nakręcić ten filmik już bardzo szybko, prawda? Nie mogłem. Nie miałem czasu, w ogóle nie miałem czasu, musiałem jechać. Nieważne gdzie, ale musiałem jechać i mnie dwa dni nie było. Wyjechałem na godzinę, a wróciłem dwa, dwa dni później. Ty nie, wy tu. Dobra, wracamy. Ten niech tutaj idzie, bo nam niepotrzebny. Mam nadzieję, że może. Jak nie może, to wtedy się wnerwiałem, że nie mogłem. Że nie mogłem tego zrobić. Dobra, to się zrobi, to będziemy rekrutować rekrutów. Kapaspista. Hypaspista. Ciężka piechota. No. Pewno nam niepotrzebna, nie wiem po co zbieram. Mewa nam się zdechła. <laughs> W, w piasek wpadła. Soku. No, soku w piach prosto. <laughs> Opiszemy filmik soków w piachu.
A tutaj tam ile się da.
Za mało złota.
No, bardzo dużo się zrobiło. No, dosyć. Jeden do drewna, bo i tak za dużo jest. Hmm. Dzisiaj zmęczony, masakra. Masakra. Tutaj jestem jeszcze trochę. Lubię równe rzeczy. Bez skojarzeń, proszę. No, jeden takie coś i mam osiemnastu rekrutów. I patrzcie, ile w armii. Armia. Tyle wystarczy, żeby zniszczyć im wszystko. Nie będziemy tymi chodzić, bo nam niepotrzebni. No co, wyszedł? No nie wyszedł. A nie wyszedł. Tak? Nie, nie, nie wyszedł. Jaki żal. Miał wyjść. Trudno. To nam nawet niepotrzebne. Wystarczy nam jedna łódka. Bo płyniemy szybko. I tu jeszcze. Jeszcze pięć armii. Widzicie. O, chyba populacji nam zabraknie. Spróbujemy. Czy się uda nam. Dzisiaj jaki dziwny dzień. Nudny. Mm, już sto osiem. Spora armia. Armia.
Za mało miejsca dla ludności.
Wiem. Jak to powiem, pędzlu. O. Dawaj. Aż się boję. <laughs> Nie wiem czego, ale dobra, nieważne.
Targ ukończony.
I jest, powiększył się. Pięknie. Hardcore normalny. Nie, nie. Dwóch jeszcze chcę tu, tu dwóch, tu jeszcze jeden. Tu, tu. Mamy okazję, żeby to tak można zrobić, to dlaczego nie? Czy więcej armii, szybciej skończymy grę. Haha.
Za Salomona. Skarby Salomona. Samulona. Samulone skarby. Ja co ja pieprzę, no? Już nie wiem, co pieprzyć. Dlatego pieprzę. Bez kojarzeń proszę. Tu już się nie produkują. Oni już jeszcze jeden się produkował. Sprodukował. I... I dobra. Armia gotowa. Nic. Ta, taka sobie armia. Gotuje sto dziewięćdziesiąt dwa gości. To jest bardzo dużo. Jak na tą grę. Dobra, idziemy. U. Zaznaczymy sobie na partię. Jak da, jak da się da. Da się. Dobra, idziemy. Go, go. Zaznaczymy. O, ale pędzą. Bliźniaki. Heh. Niewidzialny gościu. Mamy niewidzialnego żołnierza. Widzicie? Już nowoczesność. Ty. Herosik. Jak to powiem. Niszcz to. To pędzlu niszcz. To. To. No i tam to niszczy. No. Brawo. O, o. Za, za chwilę wrócę. Wróciłem. I kończymy. A. No to już widać, że my wygramy. Pójdziesz tam, pójdziesz tam. Nie pójdzie tam. Tu. No, wreszcie idzie. Go, go, go. Dobra. No to zapis. Zabić go. I tam armia mała. Szturmem. Teraz tam. No, autozapis. E, aha, jak nie wiecie, dlaczego muszę drugi raz nagrywać, to możecie yy, pójść do mojego poprzedniego filmu i zobaczyć filmik o, yy, informacyjny. Tak się nazywa. Ostatni, który jest.
Znaczy nie ostatni się ostatni, tylko... Ale nie wasze już. Ojej. Dobra. Idziemy. Nie można, bo zaraz zniszczony będzie. <laughs> Zaraz budujcie.
Nie pozwólcie im dostać się do twierdzy, zniszczyć mosty!
O. Co mówiłem?
Aleksandrze, nie możemy przypuścić frontalnego ataku na twierdzę. Musimy znaleźć jakiś inny sposób, inaczej zginiemy.
No. Nie mów! Może byśmy nie zginęli. No, jakbyśmy się rzucali. To tak. Byśmy ginęli. Jak muchy. No, ci się nucą. I dobra, idziemy dalej. Idziemy tak troszkę. Jedyneczka. Idziemy. O, noc schodzi. Taki żarcik, tu nie ma nocy. <laughs> To. Dobra, sami już sobie poradzą. O, ale szybko nawet. No, come on, come on. O, chickmenty. Oh my god. No już przyjęliśmy. Teraz przejmiemy. I przejęliśmy. Tu. Wszyscy. Fa jak się wepchają. Wepchają. Oho. Wszyscy. Wy też macie wchodzić, no. Na statek. <laughs> Ciekawe, czy im wygodnie. <laughs> Się wywrócili aż. <laughs> Tu, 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 tu. Obkręcimy kamerkę i jedziemy. Tam. No płyń.
O, nasza ten... Tarcza bohatera. Mój jest. Podobna znaczy się. Teraz idziecie tak okrężną, bo nie staranujecie. Nie wiem dlaczego. No jest taran, ale trzeba jego mieć, żeby staranować. Może tymi. Hakiem, ale trzeba jego mieć, żeby hakiem. Dlatego płynę. No i przeszkoda. Trzeba omijać. Rzek. Nie! Nie no. Oni wzięli. Zabijcie tych knoi. No i tak wygramy, prawda? Nic się nie stało. Tylko będzie trzeba... Chodźcie tu. Tu, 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 tu wchodzić. Dobra. Wy wchodzicie tu. Każde wojsko nam się przyda, a wy tu. No tam nas dowódca? Nie. Wchodzicie. O, konnica.
Dość zabawy, pora umierać.
On chyba ślepy jest. No wyjdźcie, a wal. Dobra, dawać. Dawać. Hm. Oho. Tego nie zapomniałem o tym. Ua.
No, filmik, zapomniałem o tym też. A...
Śmierć twego ojca świętowałem, pijąc najlepsze wino. <laughs> Żałuję tylko, że nie zostało mi ani kropli, aby świętować twoją.
Hehe. Się pośmiał? O. Achilles. Ua. No spadłem. Jak mnie w ogóle słychać. Dobra, niszczyć tą palisę.
W rzeczywistości Aleksander jest dużo niższy.
No dawaj, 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 giniesz, Maria. Czy? Nie biegaj, nie biegaj, masz rację. Jak na tym filmiku wykończę go strzałą. Tylko muszę ładnie przypasować. Jest! Pięknie. Te, trzeba go ich zaznaczyć. Moi. Walka! Idziemy po słoik nowy. A wiecie, o co chodzi. Ach, przez nich, przez nich, przez nich. Jak dojdziemy? O, jest słoik. O, spieprza dziady. A, już, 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 już. I jest. O. Zniszczymy to im. E, weszłem do nich. Oh my god! Mało was! Wyrżnę was wszystkich. To się da zniszczyć. A moi się patrzą. Walczą z jednym koniem. <laughs> O, się męczę. Powinienem tam niszczyć.
Niszcz, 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 niszcz. Dobra. Szybko teraz przejść do mojej armii. Oraz będzie koniec. Dobra. Teraz Q. Dobra. Wy, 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 wy. Jedyneczka. I armię, armeczka. Tu. Go, go. Nasz herosik tu. Tu. O, dawać. Oj. Dobra, nie będzie. Tutaj się męczył. Tutaj atak. Szybko zasuwają. Inne filmiki są, będą dłuższe, bo pamiętam inne odcinki. Jak grałem, znaczy się. No. O, już dwa. O, wszystkie.
Czy muszę przypominać ci, Aleksandrze, że brak ci doświadczenia w dowodzeniu flotą?
A czy ja muszę przypominać tobie, że zabójcy króla zbiegli na ziemię, do których drogą lądową dotrzeć nie sposób?
Cała flota będzie gotowa do drogi za dziesięć dni.
Dobrze, lecz ja nie mogę czekać. Gdy pozostała część floty zostanie ukończona, spotkasz się ze mną oraz resztą armii po drugiej stronie Helespontu.
No, właśnie kończymy misję trzecią. Żegnam się z wami. Spodobał ci się filmik, spodobał się inny filmik, lajkuj lub subskrybuj. Lajkuj, jakby ktoś nie wiedział, rączkę w górę. To twój wybór, nie mój. Siema.